Witam Państwa na moim kanale z hasłem wyborczym, które niektórzy znają, którzy nie, to hasło wyborcze brzmi: osądźcie Polacy sami, chcecie być pizdą czy pojebani, czyli mamy wybór jak pomiędzy kiją a rzeżączką. Dzisiaj poruszę dwa tematy, a więc zaczynamy. Ostatni filmik na spontanie pokazałem, jak szybko zrobić sobie samemu maskę. Oczywiście wiadomo, no muszą być <clears throat> osoby, które zawsze tam coś skrytykują, się nie podoba, sami nic nie wymyślą, nic nie zadziałają, nie pokażą, no ale dobra. Ktoś tam powiedział, że mogło być lepiej wykonane. Proszę bardzo. Można sobie wziąć, ładnie zanitować na gumeczce, rozwinąć, jak pokazuję. Tu jest ładnie zanitowane. Tylko pytanie, po co? Po co sobie robić tą pracę, jak to generalnie by trzeba wyrzucić? Tym bardziej jak to jest yy, zanitowane. Moja propozycja była te klipsy biurowe. Powiedziałem, że to jest super materiał, niepalny, z naturalnych włókien i nie yy, bielony za pomocą, czego tam to było, jakiegoś wybielacza naturalny. Jeżeli to mamy, możemy to sobie, najważniejsze, jest to materiał niepalny i na to jest norma. Możemy sobie włożyć to do piekarnika, do mikrofalówki, szczególnie do mikrofalówki, co z metalem już nie włożymy i możemy to sobie zdezynfekować i bezpiecznie, mówię, ostatnio kupowałem, wyszło to niecałe trzynaście złotych, czyli po, tam jest cztery razy cztery, szesnaście sztuk, podzielcie sobie dwanaście przez, no to wychodzi, wychodzi przez niecała złotówka wychodzi, tak? cztery, cztery, nawet szesnaście, nawet niecała, nie, niecała złotówka wychodzi. Zrobicie sobie takich maseczek, używacie, zdezynfekujecie. Mówię, klamerki tak samo możecie sobie zdezynfekować, jak tam na różne sposoby. Także ten temat y, y, zamykam. <clears throat> Teraz słyszycie y, w telewizji, nawet i w radiu, o odporności. Jak Jerzy Zięba mówił o odporności, jak nabrać tę odporność, jak witaminy, to wszyscy to Zięba B, B, zablokowali mu konto, ale teraz wszyscy mówią, że trzeba nabrać odporność, żeby przed koronawirusem. Dobra. Skupię się tutaj na, na, na witaminie C.
Wiadomo, jest syntetyczna, dobrze skupić i stosować. Naturalna za sto gram y, wołają sto złotych, nawet i więcej, no powiedzmy dziewięćdziesiąt, sto, sto czterdzieści widziałem. I jakbyście mieli gwarancję, że to jest naprawdę stuprocentowa witamina, ok, ale tej gwarancji nie macie. No a znacie mentalność nie tylko Polaka, zawsze, jak to mówią, dosypać czegoś będzie taniej. Powiem wam, u, dobre dwadzieścia lat temu wykryłem, wykryłem aferę odnośnie proszku do prania. Panie będą pamiętać, że wrzucili białe pranie i nagle na białym praniu, na koszuli pojawiły się takie niebieskie kreski z tego niebieskiego granulatu. Co wykryłem? To wykryłem, że po prostu u nas była firma, która ten proszek przychodził w takich metr sześciennych takich worach. Tu był paczkowany, no i wiadomo, jak się policzy, ile kosztuje dobry, oryginalny proszek, a do tego można wymieszać z innym tanim zamiennikiem, czyli o połowę tańszym. I dlatego później było, że to nie pachnie tak jak oryginalny, że to nie jest tak skuteczny jak niemiecki, bo jak w Niemczech się kupi, to to lepiej prało. Dobra, to tylko tak wspomniałem na marginesie. Wróćmy do witaminy, do witaminy C. Same zebranie, wyczyszczenie, wysuszenie i zmielenie, to rzeczywiście wychodzi ta cena, musi kosztować, musi kosztować te sto gramów, czyli za kilo musi kosztować tysiąc złotych. Tak wygląda acerola z dzikiej róży. Żeby to wyczyścić, to trzeba poświęcić trzy cztery godziny, żeby uzyskać pół kilograma, pół kilograma suchej, czystej, dzikiej róży. Jeśli dobrze pamiętam, to przed ważeniem, po zebraniu, po usunięciu pestek, z kilograma zostaje po wysuszeniu pół kilograma. Jeśli to zmielicie, wygląda to tak. Prawdziwa, dzika róża, czyli najczystsza postać witaminy C. I mówię, gdybym chciał kogoś oszukać, to mogę do tego zmielić, domieszać, nie wiem, zwykłą witaminę syntetyczną, czy tam jakiś inny preparat, nie wiem, witaminę A, beta-karoten, wymieszam wam i nie wiecie, co kupujecie. No niestety. Dlatego Mam propozycję, jeżeli moglibyście, to kupcie w takiej postaci i sobie sami to zmielcie. Wiadomo, krótkie mielenie, nie może na, e, przegrzać. Zresztą do młynka, do kawy niedużo tego wchodzi. Trzeba to czuć temperaturę, jaka przy mieleniu powstaje. Mówię, spokojnie sobie można te trzy cztery porcje zmielić. I najlepszą formą stosowania to jest łyżeczka do buzi. Zrobi się taka kulka i tak jak cukierek sobie to sami zsiemy, albo po prostu wziąć i jak to już mamy w ustach, wsypiemy tą łyżeczkę do podniebienia, u góry przylepić. On to się tak przyklei do podniebienia, to się będzie powoli, stopniowo uwalniać. Jeszcze teraz mi przyszło na myśl, jak można się zabezpieczyć, jak można się zabezpieczyć przed infekcją koronawirusa jamę ustną. Kupić małe butelki wody utlenionej, pięć sześć, wykorzystać do kąpieli albo zlać sobie do innej butelki i wtedy w tej buteleczce wlewamy przygotowaną wodę lub jakąś tam niegazowaną i trzy takie chlusnięcia wody destylowanej, znaczy destylowanej, mówię, ja chciałem <laughs> powiedzieć wody utlenionej, i przed wejściem czy wyjściem ze sklepu można sobie takie y, dwa, trzy psiknięcia zrobić do jamy ustnej, zdezynfekować i wypluć. Albo do tej samej butelki dać dwadzieścia kropel płynu Lugola i mając taką butelkę przy sobie, przed wejściem do sklepu czy wyjściu ze sklepu wziąć, wsiknąć sobie w jamę ustną, wypłukać i gdzieś tam po prostu dyskretnie wypluć. Czyli jest dezynfekcja. Dzisiejszy filmik chciałem poświęcić wyborom prezydenckim. Duże zamieszanie wśród yy, wyborów, czy się mają odbyć, nie mają odbyć. Ja Wam chciałem przedstawić sposób na głosowanie, który nie można w, jaki, w żaden sposób oszukać. Nie da się tego sposobu oszukać. Mówię, Amerykanie wymyślili świetną rzecz, gdzie można oszukać graczy. Nie przewidzieli, że to można wykorzystać inaczej. Wiadomo, że tego nikt nie wykorzysta w inny sposób, bo to by zamknęło drogę do jakiegokolwiek y, oszustwa, manipulacji. A mianowicie, o czym mówię? Bardzo fajną rzeczą są amerykańskie maszyny do gier liczbowych. Widzicie tu na kupona. I jak pamiętacie, byliście na wyborach nieraz, nie ma czegoś takiego, że w tych wszystkich lokalach wyborczych jest tłok, że tam ludzie nie mają gdzie po prostu muszą czekać, żeby się zrobiło miejsca, bo są w zależności od lokalu wyborczego, tam są stanowiska zrobione, gdzie można sobie usiąść, skreślić tam tych kandydatów.
Także yy, nie ma. Widzimy kolejki teraz stoją do marketów, do apteki, do banku, stoją dość długie, liczne kolejki. Yy, na czym miałoby to polegać? A mianowicie, nawet nie trzeba zmieniać tych kuponów. Można sobie zrobić wszystkie inne rodzaje kuponów i weźmy post, mm, kupon najbardziej popularny, czyli kupon tego. Skreślamy, jak wiecie, sześć z czterdziestu dziewięciu. Gdyby Wam przyszło, że skreślicie jednego za mało, to maszyna Wam pokaże, że jest skreślony, że jedna liczba jest za mało. Skreślicie za dużo, pokaże, że, że jest za dużo. Czyli jeśli można zrobić specjalne kupony na wybory, ale mówię, nawet ten podstawowy kupon, czy weźmiemy yy, ten yy, multi, multi, tu jest chyba yy, dwanaście, dwanaście skreślamy tam z osiemdziesięciu, dziesięć z osiemdziesięciu liczb, yy, czy tam multi, multi, pięć z czterdziestu pięciu, mówię, to jest nieistotne. Na, na czym to polega? Mamy przykładowo siedmiu kandydatów na prezydenta, czyli jest lista. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz wystarczy na tym kuponie skreślić kandydata, nie wiem, trójka, czwórka, jednego. Jeśli skreślimy dwóch, to system pokaże, że po prostu jest nieprawidłowo skreślone, bo ma być tylko jedna liczba skreślona. Jeśli byśmy nie skreślili nikogo, system też pokaże, że nikogo żeśmy nie skreślili. Jeśli jest po powiedziane, że ma być, mają być liczby tylko od jeden do siedem, to system też idzie ustawić te maszyny, że pokażą, że nie została odpowiednia liczba z przedziału od jeden do siedem skreślona. I co? Dobrze wiecie, że wrzucając ten kupon do lottomatu, dwie sekundy to jest właśnie na serwerach tych totalizera sportowego i oni mają i od razu wiedzą, jakie kto skreślił liczby. Jest podejrzenie o oszustwo? Jest. Jak wpiszecie, wygooglujecie sobie lotto to oszustwo, to znajdziecie filmiki, gdzie złapali lotto na oszustwie. No po prostu idzie, oni dokładnie wiedzą, jakie liczby wytypowali i maszyny umią wyliczyć, jakie liczby nie powinny. Ale w tym przypadku, jeśli mówimy o wyborach prezydenckich, wrzucając ten kupon, już oni wiedzą, maszyna im policzy, kto ile zyskał głosów. Żeby było to jaśniej i czytelnie, dobrze wiecie, że dostajecie potwierdzenie tego. Czyli tu ta liczba, która jest tu, jest na potwierdzeniu. Jeżeli to razem szyję i wrzucę do urny, czyli to jest głos oddany. I patrzcie teraz, co następuje. Momentalnie Ilość wrzuconych kuponów, czyli oddanych głosów. Na serwerach wiadomo, totalizatora, jeśli by to dostosować do wyborów, wiadomo, ile ludzi głosowało, tak? Tysięcy, milionów ludzi głosowało i wiedzą dokładnie, który kandydat ile głosów zyskał. Druga rzecz jest to na serwerach, na ma-, e, maszynach. Tu jest kupon potwierdzający, czyli ilość głosów oddanych, zliczonych tam, musi odpowiadać ilości kuponów. Mało tego, musi jeszcze odpowiadać ilości potwierdzeń, czyli to jest komplet, tak? I tu się nie da nic zmanipulować, dopisać, poprawić, bo ta ilość musi odpowiadać ilości, która po prostu została zarejestrowana w maszynie. I teraz, jak to technicznie zrobić? Można te lottomaty umieścić na samochodach, można s-, zrobić to mobilne punkty. Yy, przychodzi się, bierze kupon, skreśla się kandydata numer, nie wiem, pięć, na potwierdzenie numer pięć, to się skleja, zszywa, wrzuca się do urny i nie ma możliwości żadnego oszustwa, bo dopóty, dopóki ilość, yy, oddanych głosów, yy, na serwerze musi odpowiadać ilości, yy, głosów w urnie zebranych, czyli kuponom i potwierdzeniom. Nie jest to rzecz do przeskoczenia, żeby oszukać. Sprawa identyfikacji osoby, która głosuje, czy to będzie okazanie dowodu, to już jest inna sprawa techniczna do rozwiązania. Ja tylko chciałem Wam pokazać, zaprezentować, w jaki łatwy sposób można przeprowadzić głosowanie, gdzie nie da się oszukać. Także, y, każdemu pozostawiam to do przemyślenia. Ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam i zapraszam na moje inne filmiki.